Witam wszystkich serdecznie na kanale z zapisami, moi drodzy. Po więcej C K trzy polecam zostawić łapkę w górę. Dzisiaj spróbujemy zrobić yy, Kijów. Dzisiaj spróbujemy zrobić yy, Rosję. No, zobaczymy, czy się uda, nie? Yy, wszystko zależy od tego, jakich polosuje mi władców tutaj yy, na C K trzy, nie? Czy się wyspałem? No tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, ale jest okej. Mam yy, gościa, który jest geniuszem, więc to już jest bardzo dobry trik. Trzeba by było syna się pozbyć, bo nie ma perka. Yy, mam dyplomatę w ogóle, co dziwne. Yy, Zagrajmy tą kampanię powoli. Muszę się rozkręcić, żeby nie praktycznie, wiesz, żeby nie upaść. Lekko zbrojni, Huskarlowie i oczywiście tu biorę tak, warejskich weteranów, bo oni się przydadzą, oni będą mega dobrzy. I ich wezmę nawet dwa razy, nie? Nawet jakbym miał płacić bardzo dużo prestiżu, bo to inaczej by będzie patologia. Czy ja mam nordycką religię? To jest po pierwsze primo. Czy ja bym się chciał sprawoslawizować, czy coś takiego? Ta, nordycka. A jak to religijnie to wygląda? No, że tak nie ukrywam, powiem średnio na jeża, nie? Tutaj jest słowiaństwo w ogóle, a w Kijowie szesnaście lat nawracania. O Jezus. No dobra, będzie nieciekawie i będzie problematycznie. I to tak bardzo mocno problematycznie. To rozpocząć. Dobra, mianujemy was, wy wyglądacie... Jezus, wy jesteście beznadziejni. Dobra, grajmy powoli. Grajmy bardzo powoli, ale... Yy, czy ja chcę z Bjornem, czy ja chcę z Sigurdem? Nie chcę sojuszy. Na początku chcę zrobić coś takiego. Yy, na początku chcę zrobić coś takiego, że muszę się troszeczkę zblobować. Mam dwa tysiące osiemset ludzi, więc powinienem zacząć wchłaniać rzeczy yy, do stworzenia Królestwa Rusi. To powinienem zrobić oczywiście i żeby stworzyć Ruś, no to potrzebuję tutaj regionów. Nie wiem, Hazaria jest nie do dotknięcia, nie? Po prostu. Hazaria jest nie do dotknięcia na początku. I ona ma ile ludzi? trzy tysiące. Ej, no to powiem ci szczerze, że porównywalnie. Z racji tego, że ja mam dużo pieniędzy, to by było nawet chyba w, pożąda- w pożądalu, nie? Dziękuję X R T za słupka. Muszę po prostu e, zacząć hrabstwowo się jakoś roz, rozgramiać. I mi się wydaje, że ja powinienem iść tutaj w stronę Rusi. E, Halisko-Wołyńskiej? Coś takiego, nie? To powinien być moja pierwsza ekspansja. E, I też powinienem aktywnościami nabijać prestiż. E, dobra, powiem tak, tutaj się idealnie to zaczyna, nie? Więc ja zrobię wielki turniej w Kijowie, bez względu na wszystko. Od, to będzie pierwsza rzecz, którą zrobię w grze, nie? Bo będę potrzebował bardzo dużo prestiżu. Więc dla mnie ten turniej to będzie mega fajny, nie? Zobaczymy. Zagrożeniem jest ten typek, wszystko w porządku. Mi nie zależy, żeby go wygrać, tylko chciałbym go po prostu... Czekaj, da się? Zobaczę, czy ja bym wygrał ten turniej. To było nawet spoko, nie?
Łucznictwo zwycięstwa zawodów. No ja nie wygra-, wygrana jest moja, moja. Ej, ja to wygrałem, tak? Ty, to nieźle. No i dobra, troszeczkę prestiżu wskoczyło, więc... Więc to jest oczywiście fantastyczne. Teraz sobie muszę poczekać, aż się moje ziomeczki... O, pięknie, co ja zdobyłem? Łuk, co on daje? Liczbę rycerzy plus jeden, idealnie. Dobra, pierwszy raz stworzyłem w ogóle turniej, który wygrałem, nie? X D. Yy, zawołamy sobie czempionów, jeszcze nie będzie wojny. Zawołam sobie po prostu czempionów, żeby yy, chłopaki zaczęły przychodzić, nie? Bo to się mega przyda. Czempioni się mega przydadzą tutaj. dwadzieścia sześć chłop ma umiejętność. No to, to, to było chyba logiczne, że go przyjmę, nie? Zapraszam bardzo serdecznie do bycia moim czempionem. Ten ma dwa, no to X D. Dobra, ten ma szesnaście, tego biorę. No muszę sobie zrobić dobrą armię, nie? Taką hardkorową. I zobaczmy, w co to pójdziemy. Ambasada, podbój księży, życzliwy zamiar, bądźmy przyjaciółmi, nie, olewajmy to. Zmaksujemy sobie na początku pierwsze drzewko, nie? Muszę się jakoś też pouzupełniać fajnie tymi czempionami. No ale dobra, może być okej. Może będę mógł zmienić władcę, bo ten ma dyszkę, a ten ma o wiele lepszy. Ragnar! Ej, fajnie! Dawaj tego czempiona. Niech będzie. Szpieg ma jedynkę, więc X D. Yy, Kozma. Dobra, przydzielę cię tutaj do szpiegostwa, a ty zostaniesz tutaj moim czempionem od tego. No na razie to wygląda idealnie, tylko wiecie co? Zastanawiam się, jak ja powinienem religijnie pójść tym Kijowem, bo czysto teoretycznie powinienem się sprawosławizować, nie? Jak najszybciej. Yy, ale ja mam tutaj wiarę słowiańską, więc zastanawiam się, czy tego słowianizmu nie przejąć, bo jak ja widzę, że ja będę nawracał hrabstwo szesnaście piętnaście lat, no to może być tragedia, nie? Yy, taka bardzo mocna. Ale no dobra, zobaczymy. Księstwa nie mogę podbijać, bo nie jestem postacią jeszcze... Yy... O Boże, no to poczekaj. I, i ile to wskoczy? Za ile to wskoczy? Już. Jestem yy, powszechnie znaną mam chwałę, okej, ale no to... To dalej nie mogę księstwa, mogę pod, o podporządkowanie wojny toczyć. Dobra. Mm, zacznijmy dziobać. Zacznijmy powoli dziobać, nie? Przyłączać jakieś hrabstwa do siebie. Są tu jakieś klejmy? Nie. Dobra, podbijamy powolne hrabstwa, bo ja bym chciał zrobić yy, księstwo Rusi po prostu. To by się przydało, czyli bardziej północ i to na dole sobie zajmiemy po prostu. I wiecie co? Tym razem to będzie inne podejście do C K trzy niż zawsze. Bo nie będę grał na piątce, nie? Będę grał tylko na trójce, czwórce, ewentualnie. Zero speedu pięć, nie? Trzeba to olać kompletnie, bo jak będzie speed pięć, no to będzie totalny upadek, nie? Czekaj, mógłbyś podzielić ich na pół i wziąć y, tysiąc żołnierzy i pomaszerować na niego tutaj, to będzie spoko. Czempioni są jacyś? Jeszcze nie ma. Dobra, to wezmę tego nawet z dwójką, żeby był już ktokolwiek do walki. Mi się wydaje, że będę potrzebował bardziej konnych do walki z Hazarią, ale nie wiem. Za mało mam konkubin. Trwa najazd. Dobra, to trzeba go powstrzymać. Nie mogą mi Czarnobylu najechać.
Ale ty, jak się inaczej gra na czwórce. Nie wyskakują co sekundę eventy. Nie ma jakichś głupich wojen. Rozpuściłem napastników. A, lekkozbrojni piechurzy mnie kontrują? Ciekawe, tych waryjskich. Odzyskałem jeszcze łup z najazdu, więc jest już w ogóle hicior. Podejdźcie sobie tutaj. Ja to bym im wydał bitwę. Ale oni już widzę, że to jest ten etap, że oni już idą tak jakby suicidują we mnie, nie? Yy, dobra, weźmy adaptację sobie. Nie wygląda to źle. Dobra, i pierwsza wojna wygrana. I do stworzenia Rusi chyba potrzebuję tylko tych terenów. Czyli powinienem teraz normalnie nadupiać na północ, nie? Wzniosę kamień runiczny. Fantastycznie. A teraz zorganizujemy jeszcze aktywność yy, taką jak uczta. Bo, bo z niej można prestiżu dostać. Dobra, i będzie uczta kijowska. Niech tutaj będzie lista gości, niech tutaj się zacznie coś dziać po prostu, nie? Bo ja bym chciał troszeczkę prestiżu wbić. Być troszeczkę silniejszym, nie? Tracę stres. Dawaj to. Idę, idę opcję tylko prestiż, no bo ja i tak nie mam stresu, nie? Nadejście katastrofy. Mm. Nie, no nie chcę. To już wolę wbić stres y, niż y, stracić prestiż. Mm, proszę bardzo. Ty, ale ładnie. Dawaj. Patrz, no tyle prestiżu, co ja nadupiłem, no to... Aż mi się to podoba, nie? Nie chcę negocjować chyba sojuszy. Chociaż powiem wam tak, ja się zastanawiam szczerze, bo tu jest Hazaria, nie? Ona ma trzy tysiące siedemset ludzi. Ja mam dwa tysiące dziewięćset. Z Jarlem, yy, Bjornem i tak dalej, to mam wrażenie, żebym mógł rzucić Hazarię na kolana, nie? Jakbym po prostu... Mógłbym go nawet podporządkować, tego chłopa. Ale to by mi wtedy zniszczyło imperium, więc to nie ma co się bawić w ogóle. Szkoda, że żeby podbijać księstwo, potrzebujesz takiej dużej sławy, nie? Tak naprawdę. I zastanawiam się, co ja bym chciał tutaj podporządkować, bo teraz doszedłem do wniosku, że nie opłaca się podporządkowywać terenów, yy, które, że tak powiem, mają wasali, nie? Takich lordów. Lepiej podporządkować jakiś mniejszy teren, ale przejąć wszystko dla siebie, niż yy, po prostu robić jakąś zadymę, dlatego nie chciałbym chyba czekać. Bobrujsk jest czysty, co nie? Jest pusty. Do stworzenia Rusi już nie potrzebuję żadnych terenów, muszę tylko brać te północne. Czy ja bym był hrabstwo Turowa w stanie wojny wypowiedzieć? Byłbym. O jedną ziemię w stanie wypowiedzieć wojnę. Hmm, no dobra, ruszam. Trzeba się zacząć powoli rozrastać. Tylko też u mnie jest problem taki, że ja nie wiem, co religijnie yy, mam zrobić. Bo ja jestem Nordykiem, a tu jest wszyscy są Słowianami. Co nie? Tutaj oczywiście wrzucam piątkę, no bo to jest taka wojna, wiecie, po prostu do odbycia, nie? Ona się musi po prostu wydarzyć. O, właśnie.
I muszę zacząć przydzielać terytoria, bo tu już jest niebezpieczna frakcja i tu już... O Boże, chłopi. Dobra, czekaj, podniosę to, wiem, że to będzie problematyczne. Uuu, pięknie, wysoki autorytet wrzucam od razu, idealnie. Dobra, może być. Yy, za Nikitę z rodu Drewian mogę dostać pięć dych. No to biorę to oczywiście. Tutaj nie mogę jeszcze nikogo zaprosić. Tutaj mam tak, waryjskich weteranów, weteranów dwa razy, Huskarlów i ja bym lekko zbrojnych piechurów rozbił kompletnie, bo ja bym ich nie potrzebował, tylko ja bym wziął chyba albo coś nordyckiego, może iść Słowian i później próbuj zreformować jakąś tą religię. No mogę spróbować, nie? Mogę spróbować, ale nie wiem, czy chciałbym przejąć słowiańską wiarę mm, jako tą główną, czy... Muszę się zastanowić, wiecie co? Ciężko zbrojni piechurzy by byli fantastycznie, ale ja wezmę je- lekko zbrojnych jeźdźców. Wezmę ich po prostu, niech będzie, nie? Jedynka prestiżu się ładuje, tu jest wielkość jeden na pięć, no to jest, nie ukrywam, troszeczkę tragicznie. Nie mogę tego podnieść, bo nie mam prestiżu. I ja teraz muszę też dobrze przydzielać tereny, nie? Zobaczcie, zajęłem tutaj Korosten i zajęłem Uszycę. I ja muszę je przydzielać komuś. A tu jest kultura w Kijowie jaka? Rosyjska, okej. Okay. Ja muszę też zacząć przybierać yy, dobrych tych, tych, tych typków, nie? Muszę zacząć ich dzielić i powiem ci tak, zastanawiam się, czy dawać tutaj Nordyków, czy ja powinienem zrobić tak i po prostu zmienić wiarę na słowiańską. Bo ja bym mógł to zrobić po wykonaniu pielgrzymki. Bo ja jestem Nordykiem, ale mógłbym się, jakby to powiedzieć, usłowianić i chyba te jednostki waryjscy weterani by mi zostali wtedy. W armii, nie? I yy, zastanawiam się, czy to się opłaca zrobić, nie? Tak na serio. A teraz będę dalej starał się wciągać, jakby to powiedzieć, pomniejsze terytoria, pomniejsze ziemię muszę, się, muszę do siebie przyłączać i później dopiero weźmiemy, zrobimy wojnę o na przykład mm, o jakąś tą, nie? Czekaj, czy ja tutaj czegoś potrzebuję do Rusi? Kompletnie nie, więc mogę to olać. Turów, y, mam z nimi pokój. Mm, mógłbym pójść na wojnę z Pińskiem. On ma sojuszników takich, że praktycznie oni nie istnieją. Eee, wyprawa wareska przeciwko wojownikom. Nie, nie chcę wyprawy warejskiej robić. Aha, ja nie mogę księstwa nawet podbić. Mogę tylko hrabstwo najeżdżać. No to wiesz co, wezmę to hrabstwo. Po prostu najadę. E, witam, Ogi. Witam, witam. Muszę się zastanowić, panowie. Musimy wybrać religię dla mojego władcy. Bo jak ja widzę, że tutaj nawracanie prowincji to szesnaście lat trwa, czy piętnaście, to jest bez sensu. To już się chyba lepiej zesłowianizować. Tak szczerze. Nie wiem, co o tym sądzicie. Chyba się lepiej będzie zesłowianizować, nie? Pielgrzymka. I chciałbym pielgrzymkę wykonać do jakiegoś świętego miejsca. No dobra, no to niech będzie tutaj, nie? Ja się zes... A, to... Dobra, to po wojnie zrobimy. Nie, no nie będę islamizował stary y, Kijowa, nie? Czekaj, bo tą wojnę... Mm, poczekaj, dobry mm, hrabstwo traci ziemię, chłopski motłoch. Dobra, czyli oczywiście chłopi się wyzwolili, to było do przewidzenia, ale to jest wszystko akceptowalne, spokojnie. Jak się teraz wyzwolą, To ja ich ryp, rypnę, nie? E, moja córka, Asta, niech będzie. Czekaj, czy moja córka jest coś... Moja córka jest geni- genialna, nie? Stary, a mój syn nie. Czy mógłbym mojego syna wydziedziczyć jakoś? Boże kochany, ile bym dał za, za tą dziewczynę, żeby ona była po prostu... Yy, nauczaj dziecko, edukuj dziecko i oczywiście to ja będę edukował moją córkę, nie? Boże, ile ja bym dał, żeby się syna mojego pozbyć. Jak się go mogę pozbyć, panowie? Nie mogę go wydziedziczyć, ani nie mogę go po prostu... Mogę go uwięzić jedynie. Ale zgładzenie go będzie... Panowie, w mojej opinii zgładzenie go teraz będzie bezsensowne. Bo zepsuje mi to strasznie opinię i zajmijmy się... Ej, powiem wam tak, jakoś lepiej mi się gra w C K trzy. Jak nie ma speedu pięć i ciągłego dawaj, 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 przód, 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 przemy, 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 wiesz. Jakoś lepiej mi się gra w C K trzy teraz, nie? Dobra, to zostało... Motłoch chłopski został zniszczony. Fantastycznie. Eee, czat, pomyślcie, jaką religię idziemy. To od razu powiem tyle, nie? Pomyślcie, jaką religię, bo to trzeba już wybierać. Chyba słowianizm, nie? Słowiański Kijów byśmy chyba zrobili. Jak już mamy tą wiarę, no to chyba by było w porządku. Dobra, to zajęte. I teraz róż na Pińsk. No bo to są łatwe oblężenia, nie? Więc mm, opuścił więzienie ten ziomek. Ty, poczekaj, a czy ja mam nadwornego kapelana? Nie mam. Ty, ty byłbyś dobry, kolego. Okej. A, a poczekajcie, czy ja mam jakichś więźniów u mnie w armii? Więźniów mam dwóch. Tu jest kobieta, a ty masz jakiś dobry, jesteś dobrym wojownikiem, jesteś beznadziejny, stary. Yy, zrekrutuję cię po prostu. Nie będziesz miał o mnie złej opinii i ciebie też bym zrekrutował. Ty jesteś w czymś dobra. Dobra, wezmę ich po prostu, porekrutuję do mojego gangu. Nie wiadomo, nie? Dobra, świetnie. <clears throat> I teraz wydajmy bitwę. Najważniejsze pytanie to będzie, czy ja stracę tych waryjskich yy, wojowników. Oj, będę musiał staki dzielić, bo już widzę, że Attrition mnie zabija po prostu. Ale widzisz, ci waryjscy weterani i Karlowie sobie fantastycznie radzą. Mm, wymuszona wasalizacja, okej, fantastycznie. No tą bitwę powinniśmy wygrać, prawda? W sensie tą wo- ta wojna powinna być stosunkowo bardzo prosta. Więc yy, no nie ukrywam, że to po prostu trzeba dokończyć. Okej. Czy ja muszę tu zająć jeszcze tą prowincję? Prawdopodobnie tak. Wyślij go na bitwę, na której na pewno umrze. Tylko że wiesz co, on ma dwanaście lat, to ja nie za bardzo będę w stanie go tutaj... O, Iwan, gość. Kultura rosyjska, okej, dobra, weźmy, wybierzmy Iwana, bo jest bardzo dobry, może być czempionem. Zastanawiam się, wiesz co, jak się pozbyć mojego syna yy, i żeby moja córka przejęła tron. Asta z rodu Oksydów. Czy mógłbym jej zmienić nazwę? Przypnij... Hmm, zmienić nazwę postaci. Asta, to ja bym cię nazwał, nazwał na przykład, yy, powiedzmy jakieś... Hmm, Gida będziesz się nazywała. Będziesz Gida i to będzie moje takie jakby oczko w głowie. O Boże, ten mi to odbił. Ale no dobra. Nie chcę już bardziej angażować swoich ludzi, żeby więcej nie tracić wojsk, prawda? Świetnie. Tu się przycofajmy, elastyczne rozejmy może być. Ty wróć do domu. Pięknie, jeszcze sprawiam jakąś armię po drodze, to idealnie. Brak armii do rozwiązania? Jak to brak armii do rozwiązania? Rozwiąż armię, idealnie. I teraz się zastanawiam nad jednym. Jeżeli ja bym się zesłowianizował, no to ja mam Huskarlów, ale tu są też takie pułki zbrojne, na przykład jak Bondi, co nie? Bondi należą do klasy wolnych właścicieli ziemskich, często kompetentni i tak dalej. To są typ łuczników. Tu są też wingmanowie, nie? To też są tacy jakby, to są łucznicy lepsi, mi się wydaje, od zwykłych. I ja się zastanawiam, czy nie zniszczyć tej lekkozbrojnej kawalerii, co oczywiście teraz uczynię, wiem, że to jest debilizm, i mógłbym wybrać jeszcze jedną jednostkę. Na przykład albo, bo mam tak, Huskarlów, dwa razy warejskich weteranów i się zastanawiam nad jedną jednostką jeszcze dodatkową, nie? I kurde, nie wiem, czy wziąć Huskarlów, czy wziąć Bondi, czy wziąć, chyba Wingmanów bym wziął. Albo Huskarlów razy dwa, żeby byli dwa razy Huskarlowie i dwa razy yy, yy, warejscy weterani? Tak naprawdę? Albo weźmiemy Wingmanów jako łuczników, bo, bo ja bym się chciał zesłowianizować, chciałbym przyjąć słowiańską wiarę, nie? Jako ten y, król. Yy, I tak dalej, nie? I się zastanawiam. Wiecie co? Zrobię tak, jak mi podpowiada umysł. Zobaczę, biorę Wingmanów, oczywiście, niech będą. Idealnie. I ja teraz wchodzę w aktywność i udajemy się na pielgrzymkę, którą muszę zrobić jak najprędzej. Proszę bardzo, rozpoczynam aktywność i będę musiał przydzielać ziemię Słowano, Słowianom, nie? W razie czego. Słowiańskiej religii. Więc poczekaj, ruszymy tutaj. Ruszajcie, panowie, przepływajcie. Okej. Pielgrzym to jest Ragnar, okej, czyli to jest mój lord. No dobrze, idealnie, niech będzie. Świetnie. Mhm. Pięknie. Zakończ aktywność zwaną pielgrzymką. I teraz, panowie, spalmy ten wrak. Niech będzie, świetnie. Wspaniała rzecz. Ideollo. Mam ten łuk i mam jeszcze starożytną broszkę w kształcie skarabeusza. O, to może być spoko. I teraz sobie wejdę we wiarę. Zobaczcie. I do mnie wiara nordycka Asatru nie dotrze. Ja mam teraz dwie opcje. Jedna to mi się wydaje zmienić wiarę, moi drodzy, na prawosławną, co nie, tutaj na południu i istnieje olbrzymie prawdopodobieństwo wtedy sojuszu z Cesarstwem Bizantyjskim, co nie? Albo jak już te tereny są słowiańskie i nie ukrywajmy, zobaczcie na północy, że ja będę głównie jednoczył ziemię słowiańskie tutaj, to chyba lepszy byłby słowianizm, co nie, czat?
Tak mi się wydaje, że o wiele lepszy byłby słowianizm. Tak już serio, serio. Yy, no bo te tereny by wtedy nie, nie sprawiały mi żadnego problemu. Wiecie, o co chodzi? Więc może to jest głupia decyzja, ale ja się zmienię na słowianizm. Zmień wiarę. Rod to chwała, świetnie. I czyli teraz ja jestem Słowianem, mój, mój syn jest Słowianem i moja córka jest Słowianką, ale jest chora. Oj, oj, oj. Zmieniliśmy, panowie. Mamy Słowian. I teraz trzeba zacząć powoli przydzielać, bo mam o trzy, że tak powiem, te rzeczy. Czekaj, aktywność. Dobrze. I ja bym chciał teraz wykonać pielgrzymkę do Płocka, kolejną, a nie mogę, jestem w podróży, dobra. Yy, dobra. Ragnar umarł, no ale obronił mnie, no to trudno. Trudno, Ragnar. Ja nie mogę umrzeć. Wybacz, byku. Mm, niech będzie ten ziomek. Czekaj, uwaga. Niestety poległem podczas podróży. <clears throat> A to nie tak, że jak chcesz zrobić Ruś, to musisz być prawosławny? Nie. Wymagany tytuł księstwo i posiadać hrabstwa de jure. Nie muszę być prawosławny. Dobra, teraz zrobimy lepiej ten event, żebyśmy nie umarli. Zakończ aktywność pielgrzymką. Ok, i teraz wróćmy do domu po prostu. Mhm. O, zyskujesz cechę mędrzec. Ej, spoko. Ty, pięknie. Dobra, ofiara komarów na trzy lata to mnie interesuje. Wróćmy po prostu do domu, nie? Gida zniknęła bez śladu. Moja córka? Dlaczego? Oj, oj, oj. Problem. Dobra, wejdźmy tutaj w dostępne atrybuty i teraz tak, czy ja przydzieliłem tutaj wingmanów? Tak, są wingmanowie, jest świetnie. Dobra, to się teraz będę yy, słowianizował, nie? Tak naprawdę. Dobrze, jestem Słowianem, idealnie. Przybiorę teraz kapelana. Okej, i mam słowiańską wiarę, czyli to mi powinno opanować troszeczkę państwo. Dobra, nie było tematu. Teraz to nadam. Nordycka społeczność szlachty, czy lokalna rosyjska społeczność szlachty? Wezmę lokalną y, rosyjską społeczność szlachty, bo to będą Słowianie i oni będą mi, że tak powiem, bardziej lojalni, nie? Tak, takie mam wrażenie. Lokalną rosyjską wezmę. Co nie? Przydzielę tutaj. Żebyśmy mieli już rosyjskich tutaj, że tak powiem, wasali. Jeszcze to, bo to są bardzo ciężkie ziemie do kontroli i idealnie. I teraz czas po prostu. Wpływowi wasale mnie nie interesują.
Ten chociaż poza moim państwem, użyj haka, nie za bardzo. Mogę negocjować jeszcze sojusze, ale mi się wydaje, pułk zbrojnych może stacjonować. Okej, dobra, czyli weźmy waryjskich jeszcze tutaj do Czarnobyla. I teraz ja nie ukrywam, że mogę ze Słowianami kombinować, zaaranżować małżeństwo na przykład z mojego dworu. Dzieci z tego małżeństwa będą należały do rodu. To małżeństwo nie zapewni zawarcia sojuszu. Ale ja mogę pokombinować z Polanią sojusz tak naprawdę, bo oni są też Słowianami. Zaproponuj sojusz, oni się... Ty, jak ja bym mu wysłał podarunek, to ja bym mógł może mieć sojusz z Polanią, która jest dosyć silna. Więc poczekajcie, wyślemy podarunek temu władcy. Okej. Załamanie psychiczne, Hochstapler, postać samotna, postać rozrzutna. Dobra, weź wbij lepiej stres. Ty dostajesz y, jednak to. Y, oni się jeszcze nie zgodzą o trzydzieści pięć, szkoda. Może byśmy zaaranżowali jakieś małżeństwo, jakieś takie mocniejsze. Powiedzmy mojego syna następcy z... Nie, no nie, no nie, no nie, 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 dobra, dobra, dobra. Teraz mi powiedzcie panowie, <clears throat> w jaki sposób, nie mam nadwornego medyka, no to ty byś się przydał. Okej, i okej, stałe obowiązki tutaj rób. Teraz mi powiedzcie tak szczerze, nie? W jaki sposób mogę pozbyć się mojego syna? On ma piętnaście lat, ma dobre zdrowie. Ja nie ukrywam, że nie chciałbym go ścinać, ale bardziej zależy mi na tym, żeby Gida przejęła y, moje państwo. Więc yy, kurczę, no nie za bardzo mam zielone pojęcie, jak się, po, jak się go pozbyć. Każ mu być czempionem. Nie mogę chyba jeszcze mu być, kazać być czempionem, ale dobra, no nieważne. Zdobyłem, najważniejsze jest to, że zdobyłem nowe tereny, nowe ziemie. Mam nadzieję, że to się powiększy. Tu jest kultura słowiańska, więc teraz powinno być o wiele, wiele lepiej, nie? Yy, zbieraj podatki. Na razie może nie zbieraj podatków, tylko promuj kulturę. Nie potrzebuję promowania kultury. Zwiększaj poziom rozwoju hrabstwa, czy promuj tolerancję kulturową. Nie, czekaj, jakbyś powiększał Kijów, to zobaczymy, ile będzie to trwało. sześć miesięcy. Zaraz sprawdzimy, nie? Bo aż jestem ciekaw, jak to wygląda, to promowanie. Okej, tutaj babka opuściła więzienie, to mnie akurat mało interesuje. Okej, dwanaście lat. No dobra, to niech sobie promują. I chyba wygląda na to, że jesteśmy, musimy iść dalej w wojnę, bo tutaj Księstwo Rusi brakuje mi jeszcze dwa hrabstwa de jure, co nie? Żeby stworzyć y, Księstwo Rusi. Boże, ale mam jakąś flegmę w gardle, poczekajcie. Nie mam pojęcia, co się dzieje, nie? <clears throat> Dobra, dyplomata został zrobiony. I czekaj, Księstwo Rusi potrzebuje jeszcze dwóch hrabstw. Tego. Okej, czyli to musimy zjeść, Turów. Dobra, mogę od razu powiedzieć wojnę, więc podbijam hrabstwo. A, nie mogę księstwa. Patrz, nie mogę podbić księstwa jestem, bo jeszcze. Kurde no.
Gida zmieniła swój priorytet edukacji. A na co ty masz, Gida, priorytet edukacji? Oj, to zmień. Dobra, biorę stres krytyczny. Ym... I muszę zacząć zbijać stres, bo jest za duży na mojej postaci. Ym... Redukcja stresu, pielgrzymka, uczta. Czekaj, wielki turniej. Czy mógłbym go zorganizować? Jeszcze raz w Kijowie. Drugi raz turniej w Kijowie. Mogę, dobra, rozpoczynam aktywność wielkiego turnieju. Mój następca jest bez ślubu. To nie ukrywam, że jemu by się przydało znaleźć naprawdę fajną żonę, nie? Ważność. Tutaj jest Diana z wodzostwo Radomia. Ej, mogę się z Polakami żenić i z Polską ogólnie. Ty, nieźle, nie? Czekaj, siła sojuszu, weź mi poka- pokazał. Tu jest Królestwo Norwegii. Co ty gadasz, że już Norwegia powstała? Freja. Hmm. Nie wiem, pomyślę nad niego, nad jakąś fajną babeczką, ale w momencie jak zorganizuję turniej i zbiję sobie stresik, nie? Bo trzeba zacząć zbijać. Yy, chcę wytypować zwycięstwo. Dobrze, nie będę brał udziału, nie? Boże, wszystko mi podbija stres, nie? Wszystko mi podbija stres, stary. Jezus Maria. Dobra, zrzucaj. Dobra. Czekam, czekam opcji. Dobra, walka daj. To mój ostatni strzał. No bo zobacz, jaki ja mam poziom stresu, nie? To jest akurat iks de. <laughs> Taki troszeczkę za duży. Dobra, następnym razem się uda. Przegrywasz, okej, ale... Czekaj, turniej został zrobiony tak czy inaczej. Cóż za wspaniała okazja. Dobrze, co za wspaniałe wydarzenie. Zakończ aktywność wielki turniej. Idealnie. Jestem teraz świetnie, świetnie znany. Poczekajcie, jak mogę zredukować jeszcze stresu dużo? Mogę ucztę zorganizować? Dobra, organizujemy ucztę. Bo ja muszę zacząć stres zbijać, bo zobaczcie, że ja mam na trzecim poziomie stres, nie? Mm, pięć stresu, dwadzieścia stresu, sto stresu. Idealnie, dobra. Dawaj, świetnie. Pięknie. Zyskujesz sto pięćdziesiąt, tutaj nie ma stresu, to dawaj to. I kolejny stres na dół. Idealnie. Dobra. Czyli teraz mogę już podbijać hrabstw, y, księstwa. Czekaj, ten jest y, słowiańska, rosyjska. Jakbym do Turowa wjechał, bo Turów potrzebuję cały. Już mogę księstwo podbijać. O Boże, idealnie. Dobra, Turów. Jedziemy z tobą. Yy, prosiłbym o zgromadzenie moich wojsk tutaj bardziej. Okej, i dobra, zagrajmy troszeczkę bardziej z mózgiem, czyli po, poruszajmy się dwoma stakami. Kiedyś się trzeba nauczyć tak grać w te Crusader Kings, nie? Dobra, wezmę tego wasala i czempiona. Dobra, ty idziesz tutaj, ty idziesz oblężyć, a ty staniesz obok, żebyś mu był w stanie pomóc. Yy, zaproś czempionów oczywiście, że tak. Boże, jak ja metodycznie gram w C K trzy, ja jestem sam w sobie w szoku, nie? Czemu ja tak dobrze gram w to C K trzy? Boże, chłopie, przecież ja powinienem już upaść cztery razy. A tu zmieniłem wiarę na Słowianizm, zrobiłem dobre jednostki, dobra armia, dobrze oblegamy, nie ma attrition. Chłopie, nienormalne. Nadworny medyk. Proszę bardzo, ciebie wyznaczę, będziesz nadwornym medykiem. Mamka, nadworny kronikarz. Ty, a może bym nadwor... Ja nigdy się w te rzeczy nie zagłębiałem, może one są naprawdę mega potrzebne. Co nie?
Mam bardzo dużo prestiżu, więc się mega cieszę, nie? Dobra. Pięknie. Udało mi się go złapać i jeszcze udało mi się wymusić, żeby zdobyć to. I teraz jego wasal przechodzi pod moją kontrolę. No dobra, trudno. Załóż stolicę Rusi albo wznieś kamień runiczny. Dobrze, na początku sobie wzniosę kamień runiczny, proszę bardzo. I panowie, możemy stworzyć Ruś. X D. To co, tworzymy Ruś? Stolica, kurde, muszę, przepraszam, bo ja muszę porobić jeszcze screenki, bo ja yy, do miniaturek. Czekajcie, yy, C K trzy, yy, dajmy tak. Dobra, Kijów będzie stolicą Wszechrusi, panowie. Mamy to. I założyłem Ruś i poczekaj, i teraz decyzję, przyjmij lokalną kulturę. Yy, czyli ja bym mógł przy, z Nordyka stać się yy, Rosjaninem. No dobra, no to przyjmiemy lokalną kulturę. Przyjmij lokalną kulturę. Przyjmujesz kulturę tutaj rosyjską, przyjmujemy, nie? Uznaję to, kim jestem. Świetnie. Panowie, i zostałem oficjalnie Rosjaninem. I moje dziecko też jest Rosjaninem, moja córka jest Rosjanką. Mistrzostwo świata, nie? Mamy Ruś stworzoną. Idealnie. Mamy Wielkie Księstwo Rusi, nie? Ale nie mogę tego tytułu utworzyć? Dlaczego? Przecież mam wszystkie hrabstwa de jure, brakuje mi yy, pieniędzy. Wymagane tytuły księstwa dwa, czyli co ja bym musiał założyć jeszcze księstwo Turowa, bo ja mam to jedno. Musiałbym jeszcze księstwo Turowa chyba założyć, żeby iść dalej, coś mi się tak wydaje. Albo no nie wiem. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Nie mam pojęcia. Ale o tym przekonamy się już w następnym zapisie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, zostawcie łapeczkę, cześć.